Siemano, z tej strony Szmaragd z Robloxa. Ja nie, ja z, i nie robię e, po prostu e, z tego update'u. Nie robię z tego update'u e, nagrania, tylko robię z innego update'u, kompletnie z innego update'u. Znaczy, nie w ogóle z, z żadnych update'ów. Co to jest lekcje latające? Co? W ogóle, bo tutaj jest jakiś nowy update. O tym nie wiedziałem, ale no... <clears throat> Więc będziemy sp- spróbujemy dzisiaj ten update zrobić, e, ale nie będziemy gadać o tym update'cie, tylko o innym kompletnie update'cie. Będzie to update pod na, znaczy będziemy gadać o twórcy Anarchii. Tak, jak się nie mylicie, o twórcy Anarchii. E, mm, w ogóle jak? Saturn, Saturn Speedway. Ładowanie metalowego szaleństwa? Co to w ogóle jest? Nie wiem, ale kompletnie jest nowy update, ale ja chciałem wam powiedzieć o Anarchii S M P. E, mm, Anarchia S M P to jest najlepszy serwer, prawda? Jest, na, Anarchia to jest najlepszy serwer, więc też będzie e, fajnie. A Anarchia to jest najpopularniejszy serwer, więc będzie się działo, co naprawdę, a będzie dużo. E, <clears throat> więc Anarchia to jest najlepszy dla mnie serwer. E, znaczy do grania, bo... Nie, nie, jeszcze raz, jeszcze raz. E, Anarchia to jest jeden z najlepszych serwerów i naj, prawie najstarszych, więc też takie coś. Ale nie chodziło mi o to. Chodziło mi o coś innego. A wiecie o co? O, o to, co jest właśnie tym. A nazywa się to Twórca Anarchii. Tak, chciałem porozmawiać o twórcy Anarchii, a twórca Anarchii jest jeszcze nie do, zrobi- nie do zrobienia. Ja przeczuwam, że to jest albo Sagi, albo y, Peter. Dla mnie są tacy dziwni trochę, więc porozmawiamy sobie i dlatego, i dlaczego akurat Peter, albo właśnie ten nasz Sagi. Więc pierwsze dla mnie, co może być do, do zobaczenia, to kiedy Sagi odpowiedź wyścig jest. Aha, że okej. Okej. Em, więc będzie się działo, a ja właśnie, e, właśnie, więc e, dlaczego akurat Peter mi się nie podoba? Znaczy, podoba mi się, no, do, do, fajne ma odcinki, chodzi mi, no, no, no wiem, że ma fajne odcinki, każdy o tym wie, ale no coś mi tutaj nie pasuje właśnie przy Peterze. Coś mi właśnie tutaj coś nie pasuje. Bo jak wiecie, Peter jest najprawie, jest najlepszym, zrobił, zrobił tyle na anarchii rzeczy, że przypomina to be to T, ale jest mi coś niedopasowania. Coś, czego ja nie rozumiem.
A jest to <clears throat> jeden z, naj, z, naj, z najlepszych skinów. A wiecie co, weź, wie, wiecie, wiecie co? O co mi chodzi? Po prostu, że jest, bo trochę dziwnie mi tak pas, nie pasuje, bo był na two B two T, jakby chciał stworzyć ten serwer, dlatego, że chce zrobić jak two B two T. I to mi też nie pasuje. Drugą opcją jest, że wleciał na serwer, kiedy nas nie było. To też było dziwne. Więc też naprawdę jest źle. Destroy balony jako metal. Okej, okej. Pokonaj Macha trzy zero jako Metal Sonic. Co to jest? Ku, ale niestety jednego Sonika nie odebrałem. Jest to epic. No niestety nie odebrałem go. Czekaj, czy mi coś tu nie pasuje? Czy to jest czterysta pięć? Cały czas jest ten update! Okej, okej. Czyli są dwa update'y w jednym. Znaczy trzy. Tak? Trzy update'y w jednym, bo jest metal i to. W ogóle to jest jakiś, nie wiem co to jest, Metal Madness. W ogóle to jest jakiś nowy metal. Shadow Metal? No nie wiem. E, Przełącz do metala. W ogóle tutaj wolno, jak nie masz metala, to powrócić za darmo. <laughs> Kurde, to jest dobre. W ogóle jak, jak nie wiem jak go zdobyć. Pierwsze zadanie to jest destroy balony jako Metal Sonic. Jako Metal Sonic? Aha, czyli muszę destroyować balony jako Metal Sonic. Okej. Więc zmieniamy się szybko w Metala Sonica i oczywiście destrujemy balony. No to destrujemy. Destroyed balloons. Okej, więc no nie chcę mówić po angielsku, kurde, co ja mówię. Okej, dwieście pięćdziesiąt balonów. To chyba na obby trzeba, jak tak myślę to teraz. Obby, okej. Sprawdźmy, czy to na obby. Ładowanie, ładowanie metalowego szaleństwa. E, chcę dostać tego peta nowego. Co jest? Taki jest! Ej, nie da się chyba go pokonać za szybkim, kurde.
Chodź tu. O. Co jest? Ej, to się spowalnia. Czasami spowalnia. Jaki ten metal jest silny, kurde. Tak teraz dopiero patrzę. Tu nie ma żadnych kolców, więc mamy trochę ułatwienia. Okej, sprawdź, robimy. No i teraz jest pierwszy na razie. Na razie. Okej, okej, więc lecimy. Musimy być pierwsi. Tam na tym wyścigu. Okej. Mamy metala, więc ten. Aha, okej, to ja, nie, już po prostu nie, w kolejnym odcinku nagram z Anarchii, bo jestem zachwycony tym update'em, kurde, to w kolejnym odcinku najwyżej nagram Anarchię, no ale naprawdę dziwne, bo no i rozwala się. sto pięć sekund? I co? Mogę zakręcić? Co jest? Co jest? Ej, fajne! Można się zakręcić i co mi wylosuje? trzydzieści pięć, dobrze! czterysta trzydzieści sześć. Okej. Więc wejdźmy na zieloną górę i zobaczmy, czy pierwszego peta dostaliśmy i zrobiliśmy pierwsze zadanie. Bo chyba, chyba zrobiłem pierwsze zadanie, już tak myślę sobie. Kurde, to tak pierwsze zadanie. Tam nam, bo tak nam pokazuje ten bosik, kurde, to ja cię kręcę. No. Okej, to zobaczymy na eventa. Total time. To ja teraz muszę minuta zero dziewięć pokonać. Okej, minuta zero dziewięć. Będzie trochę trudniej. Okej, więc w ogóle gdzie ja to mam? Destroy balony jako Metal Sonic i pokonaj matcha jako Metal Sonic. Okej. Wyścig jako Metal Sonic przez dwadzieścia minut. Przez dwadzieścia minut? Co przez dwadzieścia minut? Muszę grać w to? W ogóle on tak pokazuje. Trochę bez sensu jest ten Sonic, ale po prostu mi się też podoba. W ogóle jest szybszy ode mnie. Chodź tu. Chodź tu ty. Nie wiem, po co są te. To są chyba te balony. Albo nie. To nie są te balony. To są te znaczy balony, ale kurde, coś inaczej.
Te balony powinny być pięćset pięćdziesiąt tysięcy, kurde, zdobyć. A to strasznie tak zazwyczaj dużo. Ja już tak dostaję jeszcze. pięćdziesiąt tysięcy to dużo, kurde. Okej, więc musimy pierwsze zadanie wykonać, a pierwsze zadanie to będzie nasz zdobycie nie Sonika, ale... Okej, więc spróbujmy. Uwaga! Ostatnia prosta! I przed Metal Soniciem. Okej, nie, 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 nie. Nie pokonasz mnie. Nie pokonasz. Nie pokonasz. I... I... Kurde, chyba w minutę nie przeszłem i nie zdobyłem. I zakręć za darmo. Twój nowy czas sześćdziesiąt trzy, czyli minuta trzy. Nie wykonałem zadania niestety. Tak! Mechaniczny tail! Jest! Jest! Zdobyłem mechanicznego taila, proszę państwa. Zamienimy się w go. E, aha, nie, ja nie mogę. Okej, okej. Ale spoko, fajnie, naprawdę się cieszę, że mechanicznego taila zdobyłem. Epika, którego było strasznie ciężko zdobyć. Bo myślałem, że update'u nie ma, a okazało się, że <clears throat> był ten update. Więc okej, więc trzeba pięćdziesiąt tysięcy balonów zdobyć. No kurde, balonie, chodź. Dobrze, że tu nie ma już kolców. Mnie to cieszy. To jest chyba jakiś Shadow Sonic. Ale kurde, jest jakiś taki trochę, no tak mi nie pasuje trochę, bo taki kurde pokazuje, że jestem głupi. To jest bez sensu właśnie. No, ale kolejny update. Fajnie, ja się cieszę. Spoko update. Ja się cieszę na przykład, więc uhu, nie, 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 nie. O, oh my god. No i skok. B. Za chwilę będę miał dziesięć tysięcy. Ale muszę, będę musiał, to jest pięćset tysięcy albo pięćdziesiąt. Nie umiem. Roz, e... I chyba zrobiłem pierwsze zadanie, jak się nie mylę. Nie, nie zdobyłem.
Nie zrobiłem jeszcze pierwszego zadania, ale no cały czas robimy zadania. Ja w ogóle nie wiem, jak się nazywa ten Sonic, więc jakiś metal na pewno, no bo Metal Madness, kurde, to jest jakiś event, no. Więc mm, pierwsze zamienimy się w oto tego Sonika. Zobaczmy, jak wygląda. Wow, okej. Boss, boss. Grand nagroda. Metal Sonic. Jakiś zhakowany. Metal Sonic Mach trzy zero. Destroy, destroy balon jako Metal Sonic. trzy trzydzieści teraz. Ej, to jest strasznie trudne. Ja chyba dziś tylko zrobię pierwszym, ale no nie wiem, kurde. To jest w ogóle nauka latania. Więc spróbujmy latać. Lekcje latające. Co to w ogóle jest? Rozpoczyna się za sto pięćdziesiąt... A, okej, to się dopiero za sto pięćdziesiąt godzin zaczyna. Nie, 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 nie. Co to jest? pięćset dziewięćdziesiąt jeden? To trzysta trzydzieści? Opłacało się tam zbierać, opłacało. I teraz mamy to. Okej. Okay. Zamienimy się w tego metala w ogóle i zobaczymy coś, bo to będzie fajnie, bo chciałem coś tylko zobaczyć. Czy kiedy wlatę w balony... Ej, lag. O kurde, nie myślałem, że... Latania, nauka, więc tu lądujemy, uwaga! Ły! Okej. Zobaczmy, czy mi się powiększą balony po zdobyciu chociaż jednego. Okay. Ile mam teraz w ogóle? No. Więc mam... Ja to chyba tam muszę, ale no zobaczmy, zobaczmy. Bo na razie tylko czternaście balonów tam zdobyłem, a muszę dwieście pięćdziesiąt balonów. Więc zobaczmy. Okej. Tutaj pokazuję ten oczywiście, bez sensu pokazuję. Jak nie masz Metal Sonica, to tego nie, to tego nie zdobędziesz. Naprawdę. Naprawdę. Spierdzielaj mi stąd, kurde. Nie chcę ciebie. Nie potrzebujemy cię w naszej drużynie. Super under, under speed, under speed, speed, yeah. No nie ma tego speeda, kurde, no! Pierwszy jest. Już nie będzie. Muha, a, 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 a.
Nie, jeszcze raz, restart, kurde, bo już niego nie dogonię, kurde, nie ma opcji. Szkoda, że od początku się nie zaczyna, tylko musi to trochę jeszcze to utrudnienie, kurde, bo w metalu to jest lepiej, kurde, zrobiono, ale... A niestety, jak tam się, kurde, mu podoba, robi się, no. Przepraszam, no. Jak, kurde, przepraszam, no. Po prostu, lecimy, no. Okej, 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 kurde, balonów myślałem, że zdobędę, ale nie ma. Ui, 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 ui. Ez. Na razie jestem pierwszy. Ez. Ui, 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 ui. No i pierwszy jest. Ui, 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 ui. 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 Ja chcę zdobyć... Ja muszę dwadzieścia minut grać w to coś, żeby zdobyć jednego peta. Aż tylko jednego, więc... Bez sensu, kurde, ale no... Poświęcę się. siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa i siedemdziesiąt trzy. Ui. No i koniec. No to lecimy, lecimy dalej, lecimy dalej, kurde. Chcę pokonać jeszcze raz tego, kurde, tego małego dziba, dzbana i go pokonać i nie będzie mi w końcu pokazywał tego czegoś, więc tego czegoś. Emotion damage, więc w ogóle tutaj utrudnili. Teraz, żeby Metala Sonika zdobyć, to chyba trzeba pięćset zdobyć, pięćdziesiąt tysięcy, żeby zdobyć Metala Sonika, więc współczuję im, którzy teraz zdobywają metala. No ale też fajnie, bo metal, bo już mi Metal Sonic, kurde, już mi jest taki, taki już, ja już mam tego Metal Sonika, więc z tym metal będzie fajny, bo on jest jakiś zhakowany, bo trzy zero, kurde, pisze, więc... Do czego on się tepie? To jest niedozwolone w tym wyścigu. Niedozwolone, niedozwolone. Lecimy dur, lecimy dur.
Mam czao. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Jaki, jak już piąty raz to go pokonałem? Nie wiem. Chodźmy zobaczyć i zakręcić. Może nam coś wypadnie. Ciekawe co. A chciałem magneta, żeby to była. Kurde, nie mam tego. Tego. <laughs> O! Co, co, co? Czekaj, jaki on jest? Tak. dziewięć cytryny. Ło, dwanaście procent! Ja się kręcę, kurde. Zielona Góra, tak. Nie rozumiem. Najgorsza po prostu gra po polsku na świecie. Więc no... Dlaczego stoimy? E, Okej. Okay. Czekajcie, za chwilę wracam, tylko muszę kurde, powrót też zrobić, bo też jest O P nieskończony magnet. Nowy stat szczęścia, wyłącznie. Heart Chao pięć pack. Aha, okej. Okay. Zobaczmy, co mi wypadnie. trzysta trzydzieści cztery ringów, tak. Tak, z grubej rury. pięćset siedemdziesiąt do expa, dalej. Triple doświadczenia. No i teraz zobaczmy co. No i oczywiście triple doświadczenia. Więc mamy legendę dwa z dziesięć. I zobaczmy, ile już balonów zdobyliśmy. Znowu o czymś zapomniałem i tego nie miałem. Tu, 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 tu. Ja chcę to pominąć, kurde. Ty masz tutaj kuku w głowie. Szkoda, że wy tego nie widzicie, ale ja tutaj, tutaj, to, to on to ma kuku w głowie, bo on to robi, kurde, no co za chłopia. Ua! Nie wiem, dla co są te kulki, po co są, ale okej, po coś są na pewno. Żeby pięćdziesiąt tysięcy? Hmm. Ja jeszcze, jeszcze restart robię. Bo ja chcę tam na górę skoczyć. Bo tam potem się tam, tam jakieś kurde, ma jakieś magio, magię czarną i się tepie, kurde. To ja też chcę tak się tepać, a ja wiem, jak się tepać, kurde. Ja umiem użyć tej twojej czarnej magii niby. Więc ui, ui, ui. To ja się przyzwyczaiłem, że to były kolce kiedyś.
Uj! Okej, więc okej, mamy to, okej, uwaga. I pyk! I mamy to! I zbieramy! No i teraz się tepnąłem, kurde, to on teraz się tepnie. Na pewno. Ty się nie tepnął. No, no, no tepnął, no już wiedziałem. Już wiedziałem, wiedziałem o tym. Okej, więc robimy sobie takie skróciki. Znowu się tepnął. Ciekawe dlaczego. Uj. Uj. Mm. Kurde, pierwszy! Nie ty! Kurde, ty masz jakieś kuku w głowie. Ja nie mam, bo ja z tobą wygram. Ty masz kuku, bo wygry, bo przegrałeś! Muhahaha. Więc idziemy na zieloną górę jeszcze. Nie, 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 nie. Robimy odwiedź, odwiedź wyścig jeszcze raz. Ty masz jakieś kuku. Your speed has been zapped by match trzy zero. trzy kropka zero. trzy zero. <laughs> Wiesz, na Panamera, nie. Nie, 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 ja tego nie śpiewam, kurde, to jest jakieś... Lecimy, start. Ja miałem, ja miałem tylko siedem tysięcy pięćset, ale tysiąc, tysiąc, siedemnaście tysięcy? Nigdy, kurde. Nie wiem, po co są te kulki, ale no, naprawdę są boskie. Nie wiem, po co będą mi, ale na pewno po zdobycie tego, są, tego metala. Znaczy trzy, metal trzy zero. trzy zero haker. Potwierdzam. Uj. Robimy sobie skróciki. Dziękuję. Uj. Baj zapyt, kurde, no co, co, co jest? Bo ja mam chyba szyb, ja mam chyba szybszy od ciebie. <clears throat> No i wygrałem. Ha, ha! Ostatni raz gram i zobaczymy, ile wyścigów jeszcze będę musiał zrobić, żeby on przegrał. Muha, a, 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 a. Ja cię zdobędę. Ty zobaczysz. Ja jestem silniejszy od ciebie. Ale będę musiał zdobyć magnet. Ui, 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 ui. O, mam już dwadzieścia tysięcy, kurde, to jeszcze trzydzieści tysięcy, czterdzieści tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt tysięcy, dziewięćdziesiąt tysięcy, sto.
No. No kurde, to ja... No jeszcze trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. No. No i chyba zdobędę pierwsze dopiero zadanie. No a pierwszym zadaniem chyba będzie dopiero pokonanie tego Sonika dziesięć razy. Szkoda, że dziesięć, bo już chyba dawno był, już dawno już umarł, bo kurde, no, kurde, te, już dawno umarł, no przecież został przejechany przez samochód. Więc kurde, no co jest? Wow, odradza się. Odradza się, on jest niezniszczalny, tak samo jak metal w ogóle. Metal też jest niezniszczalny. Jestem niezniszczalny. E, A. B, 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 B. Okej, zobaczmy, co może tutaj nam na Zielonej Górze. Zobaczmy. Tak, Zielona Góra, powrót. Loading Green Hill. Pobieranie instancji. E, i co? I ile jeszcze muszę go pokonać? sześćdziesiąt dziewięć. Uuu, na sam początek to dużo. Ok, sześćdziesiąt dziewięć zdobyłem. Jak zdobędę tu, tu, sześćdziesiąt dziewięć, to będę miał siedemdziesiąt. siedemdziesiąt? sześćdziesiąt dziewięć. Cały czas. A jeszcze dużo zostałem, żeby go odblokować. On jest epikiem? Wyścig jaką. Ja chcę Mage Madness, yy, dziękuję, yy, więc wygrywamy, wygrywamy jeszcze dwa razy, no i zdobywamy pierwszego pecika. No i mamy to. Pierwszy pecik. Ui. Ja jestem w dobrej drużynie. Ty będziesz też musiał dołączyć do niej. A tylko ja jestem winien, żeby cię pokonać. Bo to jest moja zła część. Jak, jak kurde, to, to, to jak trzeba te kurtki zbierać. I teraz będę miał siedemdziesiąt, kurde, to tak się wnerwię, kurde, to naprawdę będzie, kurde, nie wiem co będzie, jakieś klepanko. Mm. Lecimy, dur, start, okej. No kurde, chłop się tepie! Wiesz co, nie cheatuj. A ja cheatuję nawet, kurde, co ja robię? Sprawdź. Sprawdź, a nie checkpoint. A chyba sobie to, ja już to zmienię chyba sobie na tym, na angielski. Tylko nie wiem jak. Będę musiał. Polecam. W ogóle znaczy nie wiem, dlaczego to się zmieniło. Ale chociaż to jest po angielsku. Więc mamy coś po angielsku.
Aha. Przegrałeś. I wygrałem. Aha. Ostatnie. Ostatnie i będę miał pierwszego peta. Ja nie piszę. Kto to pisał? Ktoś ze mną na sto procent. We. No wiesz co, uciekaj mi stąd ty, kurde. Wiesz co, ja cię nie chcę. Uff, nie należysz do naszej drużyny. Kurde, kurde! No. Kurde, to trzeba tam tylko robić. Knuckles tam stoi biedny. Czy się zlagował, czy nie. Nie wiem, nie mam pojęcia zielonego. Uj. Okej, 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 okej. Cały czas jestem na pierwszym miejscu, więc się dziwię. Okej. Exp. Exp. O kurde, o kurde. Ekspiarka! Nie! Ekspiarka! Eee, przegram. Wy, wygrał już. Już wygrał. No, wygrał, kurde. Nie, że tak się szybko poruszam, ale wygrał. Nie, wygrał. Mm, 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 mm. Fantastycznie, weź tego czao jak my sposób na podziękowanie. I mam czao. Jej! Pierwszy czao! Okej, więc tepiemy się na zieloną górę. No i oczywiście pierwszy czao zdobyty. Kurde, już tu dwadzieścia minut nagrywam. O kurde, to za chwilę koniec. Bo kurde, trzydzieści minut to ja nie nagrywam tak zazwyczaj tu mam. No i pierwszy oczywiście zdobyty. Ja się, ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.